Słuchajcie widzowie, coś jest nie tak. Na Wojanowicach zapanowały jakieś dziwne czasy. Pimpek, spokojnie, nie martw się. Halinka, spokojnie. Halinka, nie martw się, pogłaszczę cię. Halinka, zabiłem Halinkę, o kurwa mać. O ja pierdolę, dobra, idę. Idę do Paliona się wyżyć. Palion, zielona kurwo. Wolutku. Wbiję mu do chaty. Jakiś cwany stoi.
Po co ci może łez?
Siemano! Panie tylko
Siema!
Dziwko paniowska.
Tak się nie da!
Kurwa, jedźcie.
Tak się nie da!
Pierdol się dziwko.
Co tam? Co się sprowadza w sobie?
Słuchaj panie, ogólnie tego Chodź, zabiłem kurwa.
Co się stało? Jestem się lubię!
Zamknij drzwi, dziwko wstaję, ufolutku pierdolę. Oddaj moje półki swe.
Ale jest sklepa, tam się nie da!
Oddaj moje wojanki sfery pierdolę.
Ja bym wojanków jak WSC, własem,
Co jest spuszczasz ceny? Spuszczasz się na widzów.
O, chciałbyś.
Twoi widzowie mają po 5 swoje pierdolę.
Ale zbroja!
Matka cię nie kocha, o kurwa.
Co tam się stało? Co się stało?
Co za wiadomo, to się śmierć nie mamy. O ty dziwko. Dziwka z ciebie. Dziwka z ciebie. Już? Na kurwę chodzisz, co nie?
Się stało?
Nie.
O! O!
Dziwka z...
Nie widzę!
Dobra, swoje też nie mówię, kurwo, kurwa.
Nie mam wojanków! Wojan są!
To my do jądrze pójdziemy, no.
Wojan team!
I tak, polecam.
Wojan team!
Taki fajny kubek.
Takie kryształy! O! Melasy!
Taki fajny kubek. No, ty możesz znaleźć. Chłopie, chodź, chodź, pokażę ci coś, chodź, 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 chodź. Chodź. Chodź.
Patrz, coś, chodź, chodź, chodź tu.
O! O! Czemu ty nie dostajesz nic? Nie! O!
Nie
O!
Jak się nubek dowie, to mnie zajebie. O kurwa, o kurwa, o chuj, o chuj. No kurwa, to ja mam zrobić, dobra, nie wiem, idę pobić nieletnich. Gdzie nubka? Nubek, gdzie jesteś, śmieciu? Cfelu jebany. Idę go wyruchać. Wyruchać na kasę oczywiście. Kurwa, Ducati. Dobra, później go wysadzimy, to dziwka jebana sprzedaje się pod sklepem dla paliona. Na pawie. Na wojen ty jesteś takie fajne, jest koks jabłeczka i słuchawki i głośniki, jak z MySlow. Tak, w ogóle tego.
Co za
Kurwa, Nubek, ty kurwa.
No.
Dawaj wojanki, dawaj wojanki, dawaj wojanki, cfelu. Cfelu, dawaj wojanki. Dawaj. Wszystko, wszystko ty kurwa jebany.
Nie ma nic, nie ma nic, ała! Nie bij mnie! Ała, nie bij mnie!
Spamy dobry obsypian.
Co to jest? Co to jest? Geniusz Porkis! Nie Świętego Mikołaja! Nie wiem, to jest tamto wesołe, masz to gdzieś!
Cfelu jebany bity kurwa dziwkowska. Jak ci kurwa
Ale co ci?
O kurwa.
Co zawiodło? Co zawiodło?
Twój stary po co swoim zawiódł.
Ała, pan, Wojan! Chyba każel!
Kurwa, no cfelu bity. Ty jebany spoceńcu.
To się powiedział, że ała, co za robak!
Ty jebany.
Tu jakaś larwa mi ten chodzi.
Widzowie, póki Nubek kawczy, wbijajcie na Wojan Team! Takie fajne koszulki, bluzki i kupujcie wojanki, bo już w żabkach i nie ma darmo zjady jebane, kurwy bite. Macie mi dawać, bo ja potrzebuję się na Steal a Brainrot, rozumiecie? Taka fajna gra o brainrotach. Niedługo będzie odcinek z niej, tak, ale na Wojan Team macie takiego, możecie kupić takiego jebanego robola sfera bitego. O tak, Nubek, o tak, Nubek, o tak, Nubek. O tak, rób, Nubek, Nubek. O! Kurwa, Nubek, kurwa, Nubek. A, Nubek, ty kurwa, dziwkowska, gdzie mam moje wojanki, gadaj cfelu? Co? To jest taki pizdowaty głos, że kurwa jebany ci się kas...
Ja nic nie mam!
Twój stary nie ma pieniędzy.
Kurwa, no skąd wiedziałeś?
Nie ma ręki. <laughs> Bo go nie masz. Bo twój stary nie istnieje, cwelu ty. Twój stary nie istnieje. Masz schizofrenię, kurwo.
Bij! Nie bij!
Ja Fortnite'a grałem,
Mam to gdzieś!
Full boxa ci robię, cwelu. Kurwa.
Zapytaj się Kati, bo ona chyba wie, kto ci ukradł wojanki!
Wykastruję cię.
Ten prześladowcą!
Ta dziwka spuszcza się do no.
Mam to gdzieś!
No dobra, kurwa, dziwko.
Nieletnich, nie bij nieletnich! Ała!
Dobra, Nubek, idź się spuszczać do twoich pięcioletnich widzów, a nie mi dupę zaplatasz, cwelu.
Tak jest! Idę do Paniona!
Dobra, si.
Zdaję swojego
Zamknij pizdę. Pizda, kurwo, dziwkowska. Kurwa,
Nie, chciałabym do wojanku!
nie mam ochoty na nagrywanie kurwa, wojanek, cwelu. Pierdolona dziwka. Dobra, muszę do tej dziwki iść, do tej Kati. Spelowskiej. Jakiś spell wymyślił tu Kati. Kurwa, zaraz wezmę TNT i wysadzę jej ten dom. I jeszcze podpalę ten jej wieżowiec spelowski. Kurwa, jakiś spell wymyślił tu jebaną Kati. Kurwa, jakaś dziwka. Że ja kurwa z nią chodzę, to jest hit i mieszkam. Ja pierdolę. Dobra, idę udawać łopatę, zajebie.
Jaki nick ma Kati?
Ty kurwa dziwko się spuszcza. Może mi da dupy. Dawaj dupy, o! O! No, ty co? Ale Kati, głos.
Łukasz! Co ty tu robisz? Weź, nie, no wojan przestań!
Rucham cię, rucham cię w dupę.
Co ty gadasz?
Dawaj dupę, dawaj dupy, dawaj dupy, dawaj dupy. O.
Nie dam ci nic!
Ale kurwa, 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 dziwka.
Najpierw powiem daj wojanka!
Nie mam wojanka, dawaj wojanki właśnie.
Dawaj mi wojanka!
No dawaj wojanki.
Dawaj mi wojanka! A! Nie! Ała!
Dziwko, oddawaj wojanki, oddawaj wojanki, oddawaj wojanki, oddawaj wojanki.
Co to jest?
O, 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 liczy ci nie wiem.
Nie!
Dawaj, dawaj dupy, dawaj dupy. O kurwa.
Ale safe!
Dobra, Kati, gdzie są moje te wojanki do chuja? Bo ci wyrucham w dupę.
Wojanki?
Nie! Katianki, wiesz? Dziwko. Dziwka. Wiesz czy nie?
Nie wiem, pytaj Matunera!
Ale on nie żyje od 3 lat, masz schizofrenię trzeciego stopnia.
Ty się zapytaj!
Masz schizofrenię trzeciego stopnia.
Jak to schizofrenię? Schizofrenię to ty miałeś, nie wiem! Schizofrenię to ty masz cały czas! Powalony jaki! Wojan!
Zrywam z tobą, bo spuszczasz się do paliona.
Wojan! Wojan!
Woli...
Wojan!
Iż puszczać dupy temu nubkowi palionowi niż mi? Kurwa.
Tak! A, Wojan! Wojan! Nie wiem tak! Wojan!
Dobra, dziwko, i gdzie jest ptyś, śmieć rudy? Co rudy jest i gruby i mieszka w piwnicy.
Jeszcze 2024!
Co? Ty pierdolisz, dziwko.
Może...
Jakaś dziwka mi każe, kurwa, uprawnienia chce. Równouprawnienie dla dziwka chce, kurwa.
Coś jest chyba tam! Coś jest tam! Ale ładny skin! Coś jest tam!
Chodź tu, dziwko, kurwa, dawaj dupy, daj dupy, daj dupy, kurwa.
Daj mi spokój!
Chodź tu, chodź tu. Chodź tu.
I can deer!
Chodź tu.
Deer!
Daj dupy, dawaj dupy. O, o, o.
Nie! Mam tu gdzieś uciekam i migruję! Do Kapilonii! Do Kapilonii!
Ukrainko jebana w dupę. Jakaś Ukrainka. Kurwa. Zrywam z tobą, dziwko. Dobra, nie wiem. Jakaś Ukrainka mieszkała w tym mieście. Spelowskim. W ogóle jebać tego nubka. Fela. Bitego. Co nie patrz się pali czy nie pali? Muszę palić jeszcze. Jeszcze paliona trzeba wysadzić. Jeszcze muszę wysadzić tę wieżę śmieszną. I domek. Dobra, gdzie? Kurwa, nie wiem, on chciał przyjdzie, nie wiem. O nie!
Jestem on!
Jestem zniszczyć całe to miejsce.
Ej, co ty chcesz? Co my chcemy? Co ty chcesz od nas?
Ale co ty chcesz? Co ty chcesz?
Co my chcemy, to ty chcesz od nas. Kurwa, nie!
Jestem on! Zniszczę cały świat! To ja ukradłem Polaki! Mam je wszystkie!
Co? Ty masz wojanki?
Mam wszystkie wojanki!
Niemożliwe. Co? To ty ukradłeś wojanki?
Tylko nie wszystkie!
Daj je, oddaj wojanki!
Nie dam!
Widzowie, on ukradł wam wojanki! O kurwa!
Nic nie oddam!
Dobra.
Właśnie!
Wiesz co? Ej, mam na ciebie deala, mam na ciebie deala, mam na ciebie deala.
No jaki?
Da, o, kurwa, nie mi! Sprzedam.
O! Jaki?
Sprzedam. Ej, ja mam na ciebie deala. On stron, mam na ciebie deala.
Jakiego deala? Jakiego?
Że... A ja ci dam paliona, nubka, Kati i ptysia.
Nie chcę ich, to są idioci!
Ty, Kati daje dupy. Kati daje dupy za zupy.
Co? Co tu się stało? Mam to gdzieś!
Mój stary się skazany.
O ty!
Wiesz co, ty jesteś specjalnym dzieciakiem. To je powstała ta z mlekiem. To je powstało.
Ja to wszystko wiem! Dobra, słuchaj! Dam ci te wojanki pod warunkiem, jak wyślesz mi zdjęcie.
No. Co?
Masz wysłać zdjęcie swojego ptysia!
Ptysia, co ty gadasz?
Dawaj zdjęcie ptysia! Swojego petonka! No ptysia petonka!
Jakiego?
Znaczy tak zdjęcie! Dasz albo... Co ty robisz?
No.
Albo wysyłasz zdjęcie swojego petona!
No.
Albo żegnasz się z moimi widzami wojankami dla widzów! Zniszczę wojanshop.pl w Warszawie!
Widzowie, a to jest trudna decyzja. Wojan Shop czy wojanki dla was? Widzowie przede wszystkim.
O Jezu.
Dobra, widzowie.
O, dzięki za to zdjęcie!
No, spoczko, stary. A teraz...
Moje wojanki!
Tak, wojanki! Poczekaj. Dzięki. Musiałem je... Dzięki, dobra, nara. 3, 4. Po ciężkiej pracy trzeba sobie odpocząć. Łukasz, tańcz, tańcz. Tańcz za wojanki, tańcz za wojanki.
O, dobra!
O, chodź do łóżka, chodź do łóżka.